W cztery oczy. Poranna rozmowa. Radio Opole.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Jak co roku KRUS organizuje dwa konkursy. Pierwszy zatytułowany Bezpieczne gospodarstwo rolne, to konkurs dla rolników, a także konkurs plastyczny, tutaj już kierowany do uczniów szkół podstawowych, czyli prewencja, edukacja przede wszystkim.
Przede wszystkim tak, te konkursy są naszymi sztandarowymi konkursami, jakie przeprowadza KRUS w ramach prewencji. Jest to już dziesiąty konkurs, jeśli chodzi o plastyczny i ten temat się zmienia, rokrocznie jest inny. W tym roku temat jest taki dość przyjemny dla dzieci, gdyż to jest to bezpiecznej na wsi, nie ryzykujesz, ty zwierzęta znasz i szanujesz. Więc y, dzieci muszą wykonać y, y, plastyczne y, na arkuszu A trzy, y, gdzie swoją wizję przedstawiają na tym arkuszu, jak tę tematyka można zrealizować dla bezpieczeństwa na wsi. Więc te prace, my oczekujemy na te prace do końca lutego. Zarówno najlepiej jakby zostały skierowane do placówek naszych terenowych.
Mhm.
Jeżeli ktoś wyśle nawet do oddziału okręgowego, nie ma problemu żadnego. My również go zrealizujemy, czyli po prostu ocenimy. Ten konkurs nasz jest wieloetapowy.
Mhm. Jakie to są etapy?
Etapy to mamy trzy. Jeden etap to jest pierwszy powiatowy, drugi wojewódzki i oczywiście centralny.
Mhm.
Etap powiatowy, na każdym szczeblu wyłaniamy lidera, jak i również drugie i trzecie miejsce i też wyróżnienia. W zależności od ilości prac są to od, no, różna ilość, trzech, czterech wyróżnień na etapie powiatowym. Na etapie wojewódzkim również mamy pierwsze, drugie, trzecie miejsce i również wyróżnienia. I najlepsza praca jest dopuszczona do szczebla centralnego i tam są również też pierwsze, drugie, trzecie miejsca i wyróżnienia.
Mhm. Skoro konkurs, to musi być nagroda.
Ach, oczywiście. <laughs> Jeszcze, jeszcze chciałbym <clears throat> dodać, że to mamy ten konkurs też dwustopniowy, ze względu na to, że różne jest zaawansowanie dzieci, więc dzieci od pierwszej do trzeciej klasy i od czwartej do ósmej to są dwa równoległe konkursy.
Mhm. Mhm. No to co z tą nagrodą?
Nagrody. Nagrody są bardzo takie edukacyjne i, i które zachęcają dzieci do dalszego rozwoju tej swoich zdolności plastycznych, bo tych plasm dostajemy ogromną ilość.
Mhm.
Bardzo dziękujemy dzieciom za, ja przede wszystkim nauczycielom, bo tutaj gro takim motorem to są nauczyciele w szkołach podstawowych z terenu wiejskiego, gdzie my ich przeszkalamy, przekazujemy tematykę, jak i tak dalej, spotykamy się z tymi dziećmi wraz z tymi nauczycielami, oni pilnują tych dzieci, robią im zajęcia i tak dalej. Więc pomagają w, w realizowaniu tego, tego plastycznej wizji dziecka. I dlatego twierdzę, że jest to bardzo dobry dla rozwoju tego dziecka, zarówno plastycznego, jak i myślenia o bezpieczeństwie prewencji.
Mhm. W tym roku jest położony nacisk na zwierzęta, taka jest tematyka.
Tak.
Mhm. Czyli dziecko musi y, pokazać na rysunku, y, no właśnie w jaki sposób się zachowywać przy zwierzętach.
To już jest wizja dziecka.
To już jest jego kreatywność.
To już jest dowolność, jego kreatywność, on określi, on przedstawi. I powiem szczerze, są bardzo różne. I zarówno jeśli chodzi o wykonanie, może być to akwarela, żeby to było stabilne.
Mhm.
Bo dlaczego? Dlatego, że my to przechowujemy, jak i również przemieszcza się ta praca. Więc nim ona nie może być jakaś niestabilna, że może uległ zniszczeniu poprzez przewożenie i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo istotne. Bo tylko prace takie stabilne, które będziemy mogli przechowywać, przemieszczać, będziemy oceniać, no bo <laughs> wiadomo, że, że tak, forma A trzy.
Ale koniecznie format A trzy. A w ubiegłym roku ile dzieci się zgłosiło?
W ubiegłym roku około tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy, jakaś taka cyfra, około do dwóch tysięcy. Ze szkół ja nawet powiem zaraz dokładnie, muszę zerknąć do swoich notatek. Tysiąc, przepraszam, tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem ze stu siedemdziesięciu dwóch szkół województwa opolskiego.
Mhm. No to sporo, spore zainteresowanie.
Tak, zainteresowanie jest ogromne, bym powiedział nawet. I dlatego proszę, żeby właśnie w tym roku również zachęcić dzieci do realizowania tego, tego tematu poprzez ten plastyczny wyobraźni dzieci. Tutaj chciałem też to powiedzieć, że jednym z nagród również mamy warsztaty w szkole plastycznej.
Mhm.
Tutaj dzieci swój talent mogą rozwijać. To jest taki pierwszy etap, gdzie później mogą uczestniczyć w tych zajęciach plastycznych. Również jedną z nagród będą warsztaty w Radio Opole, w którym <laughs> właśnie mamy zaszczyt rozmawiać. Również będą takie zajęcia z prezesem, panem prezesem rozmawialiśmy i coś takiego stworzymy.
Mhm.
Również chciałbym coś takiego stworzyć w telewizji naszej regionalnej, żeby oprócz tego, że będzie pokazywać ten konkurs, jak i również rozpowszechniać wśród ten, jak i również konkurs dla rolników. Chciałbym, żeby tam również takie warsztaty wystąpiły dla, dla tych dzieci, bo żeby po prostu może ten bakcyl dziecko połknęło, czy to radiowca, czy to telewizyjny.
No tak, może pooglądać, jak ta praca wygląda.
Tak.
Wspomniał pan o konkursie dla rolników, czyli Bezpieczne Gospodarstwo Rolne i to już osiemnasta edycja.
Tak, to jest osiemnasta.
Już można y, przygotowywać się, zgłaszać?
Tak, można się przygotować. My jeszcze nie mamy dokładnego regulaminu na ten rok. On może tam ulegnie modyfikacji jakiejś małej. Jeszcze się on oficjalnym datą nie rozpoczął, ale to będzie lada dzieje, lada chwila.
Mhm.
E, Centrala już postanowi, że od dnia tego i tego zaczynamy, ale już można zgłaszać. My zgłoszenia takie będziemy przyjmować w placówkach. Zresztą
To powiedzmy, na czym ten konkurs polega?
na tym konkurs przede wszystkim polega, że my jako osoby, które są, oceniają te bezpieczne, bezpieczeństwo w gospodarstwie rolnym, jeździmy na lustrację, ale ona jest tylko i wyłącznie informacyjną, to nie jest żadna nakazowa.
Mhm.
My jedziemy, oglądamy, oceniamy tylko i wyłącznie i wspomagamy w likwidacji tych zagrożeń.
Mhm.
Z nami jeździ również <clears throat> inspektor z Państwowej Inspekcji Pracy. On dużą wiedzę ma, przekazuje rolnikom te zagrożenia, które można wyeliminować. I z tego grona wybieramy również etapy, mamy powiatowy, wojewódzki i centralnym. Chciałem powiedzieć, że w centralnym jest to ciągnik do y, główną nagrodą, ale nagrody są naprawdę zarówno na szczeblu powiatowym, jak i a tym bardziej centralnym zacne.
No proszę.
I dla rolników, i dla dzieci, bo chciałbym jeszcze wrócić do dzieci.
A to jest...
Dzieci jak z naszych podsumowań powiatowych czy wojewódzkich wychodzą, to prezenty, jakie otrzymują, to sami nie uniosą.
<laughs> O proszę, nawet tak.
To tak by to powiedział.
A w konkursie dla rolników, dla dorosłych powiedzmy, mogą brać udział gospodarstwa duże, czy te mniejsze też?
Mhm. Wszystkie. Wszystkie.
Wszystkie.
Tu nie ma, nie mamy ograniczenia, czy na przykład to ma zwierzęce. Wszystkie. Po prostu tutaj oceniamy zarówno jeżeli jest zwierzęce, czyli mieszane, czy same roślinne, czy stawy hodowlane. To w tym wypadku, czy, czy owocowe, w tym wypadku wszystkie gospodarstwa rolne.
Tutaj pełna dowolność właściwie.
Pełna dowolność. Tu my tylko patrzymy pod względem prewencyjnym, czyli te zagrożenia, e, które są, wynikają z tych e, działalności rolniczej.
Mhm. Z kim KRUS współpracuje przy organizacji tych dwóch konkursów?
Tak, przy współpracujemy z wszystkimi agencjami rolnymi. E, tu chciałbym powiedzieć, że honorowym patronatem, jeśli chodzi o bezpieczne gospodarstwo rolne, ma prezydent kraju, Andrzej Duda, e, a honorowym, e, jeśli chodzi o dzieci, plastyczny minister rolnictwa, pan Ardanowski.
No to już wyżej się nie da chyba.
Nie, już wyżej tu nie da, <laughs> nie można i dlatego, tak jak mówię, tutaj wszystkie agencje rolne na szczeblu e, powiatowym, wojewódzkim e, współpracujemy. Tak jak powiedziałem, z Państwową Inspekcją Pracy, która jest współorganizatorem, e, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i K O P R.
Mhm. Konkursy to taka powiedzmy przyjemność, natomiast no, one mają zapobiegać wypadkom. Panie dyrektorze, jaka, jaki jest wskaźnik wypadkowości, jeśli chodzi o gospodarstwa rolne na Opolszczyźnie?
Powiem tak, jeśli chodzi o gospodarstwa rolne, Opolszczyzna jest jednym z Lepiej prezentujący się w skali kraju e, oddziałów regionalnych, tak bym powiedział, bo akurat województwo opolskie to jest oddział regionalny opolski.
Mhm.
Akurat tu jest taki sam, może w innych rejonach kraju jest troszkę inaczej, na przykład Dolny Śląsk, to jest Dolnośląskie, ale były, są województwa zawarte, tak jak Wałbrzych i tak dalej, więc tam jest troszkę inna sytuacja, ale jeśli chodzi o Opolszczyzna, jest przodującą, jeśli pod tym wypadkowości.
Mhm.
Mamy najniższy wskaźnik. Może w zeszłym roku, bo zajęliśmy, że tak powiem, zajęliśmy, to nie o to chodzi, ale mieliśmy drugie, trzecie miejsce, więc, ale to jest ze względu na to, że, że taki był sezon.
Mhm.
Powiem tak, świadomość rolników, jeśli chodzi o prewencję, jest bardzo duża na tym terenie. Mamy łatwość przeprowadzania, przeprowadzamy konkursy, jak i pogadanki z rolnikami. Podczas całego roku organizujemy spotkania z rolnikami na temat prewencji. Aktualnie jesteśmy w trakcie porozumienia z Grupą Azotów, gdzie razem organizujemy te spotkania. Grupa Azotów przedstawia swój produkt. My prewenc- od strony prewencyjnej mówimy o zagrożeniach, jakie istnieją, jak i przekazujemy pełną informację rolnikom z danego terenu. Więc i rolnik zarówno ma y, tą wiedzę, y, dlatego też i pokazujemy te zagrożenia, więc już na tym etapie eliminujemy, próbujemy eliminować wszystkie zagrożenia, jakie istnieją w gospodarstwie.
Czyli świadomość jest.
Świadomość rolnicza jest na wysokim poziomie, jeśli chodzi o województwo.
To jeszcze dopytam o procenty. Ten wskaźnik, yy, nie mamy takich informacji, nie mamy jeszcze.
Nie mam, nie mam przy sobie, nie chciałbym po prostu, tym bardziej, że za zeszły rok mamy, tylko akurat nie mam przy sobie, nie chciałbym w tej chwili mówić, powiedziałem tak ogólnie.
Mhm. Mhm. Z tego co pamiętam, chyba było dwadzieścia kilka procent.
Tak, ale, ale nie chciałbym tutaj yy, powiedzieć jednoznacznie, że to jest taka i taka wielkość, jeżeli po prostu nie jestem tak świadomi są.
Ale cieszę, że rolnicy świadomi są i dbają o bezpieczeństwo.
Tak, tak.
Bardzo dziękuję. Był dzisiaj z nami Piotr Ciona, wicedyrektor Opolskiego KRUS-u. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie.
W cztery oczy. Poranna rozmowa Radia Opole.